Witam serdecznie na webinarze, który um, mamy tutaj do zaprezentowania jako Fundacja GrowSPACE. Ja się nazywam Julia Świtała, ze mną jest również Maja Lewandowska.
Dzień dobry.
I jesteśmy, um, spotkałyśmy się dzisiaj tutaj po to, żeby Państwu przedstawić różne sposoby pracy z samopomocownikiem, czyli narzędziem, które stworzyliśmy jako fundacja, narzędziem, które ma stanowić pewnego rodzaju mm, apteczkę pierwszej pomocy w sytuacjach kryzysowych e, dla młodzieży. Chcemy też przedstawić parę sposobów, w jaki sposób można prowadzić mm, warsztaty na przykład albo lekcje przy użyciu samopomocownika i też dokładnie omówimy każdy z modułów i każde z ćwiczeń. W takim razie zaraz rozpoczniemy omawianie części merytorycznej, natomiast jeszcze wcześniej chciałybyśmy zaproponować pewną dobrą praktykę do stosowania na warsztatach i na lekcjach z młodzieżą, gdy rozmawiamy o tematach zdrowia psychicznego i samopoczucia, ogólnego dobrostanu. Ważne jest, żeby na początku, nawet jeśli już Państwo znacie tę młodzież, tak, na przykład e, jeśli ktoś z Państwa jest wychowawcą, wychowawczynią, to ważne jest, żeby zaznaczyć, powtórzyć zasady, to znaczy e, zasady dotyczące tego, że każdy może mm, mówić w zasadzie wszystko, co przyjdzie na myśl, że to jest otwarta przestrzeń, bezpieczna, że umożliwiamy uzewnętrznienie wszystkich swoich myśli i nie oceniamy, że traktujemy siebie z szacunkiem, z godnością i przede wszystkim, że jest to przestrzeń, w której mogą się pojawić jakieś emocje, tak? Kiedy rozmawiamy na tematy związane ze zdrowiem psychicznym, zdajemy sobie sprawę, że często te emocje mogą gdzieś e, skumulować się, e, wyjść e, na powierzchnię. Mm. Więc też warto zaznaczyć młodzieży, żeby nie, nie bali się powiedzieć, o czym myślą, co czują, żeby właśnie stworzyć takie miejsce, gdzie każdy będzie szanowany i po prostu akceptowany za to, co uważa, za to, co czuje, bo dzięki temu też może ktoś inny akurat na tych warsztatach uświadomi sobie, że faktycznie on czuje podobnie, albo że na przykład czuje zupełnie inaczej, no i dzięki temu poszerzą po prostu swoją perspektywę. I teraz przejdziemy sobie do modułu pierwszego naszego samopomocownika.
Pierwszy moduł jest poświęcony ogólnemu pojęciu dobrostanu psychicznego i opowiadamy w pierwszym rozdziale o tym, co to w ogóle znaczy być zdrowym psychicznie i oczywiście wspominamy też o tym, że Naturalne trudności, stresy czy kryzysy są nieodłącznym elementem każdego z nas, nawet jeśli osoba dba o swój dobrostan i jest świadoma, w jaki sposób zachowywać tą y, higienę. Omawiamy również mity oraz fakty dotyczące dobrostanu, na przykład mit: dobrostan to ciągłe bycie szczęśliwym, fakt: dobrostan to umiejętność przeżywania różnych emocji, także trudnych, i radzenia sobie z nimi w zdrowy sposób. Wspominamy o tych mitach tak, aby dzieci i młodzież mogły uświadomić sobie, jakie są fakty dotyczące dobrostanu. Tłumaczymy również, czym są emocje. Posiłkujemy się narzędziem koło emocji, które jest świetnym wizualnym narzędziem, które może być pomocą, kiedy osoba ma trudności z nazwaniem, co się, co czuje, co się w niej dzieje. Koło tutaj pokazuje różne emocje, które, z którymi osoba może się mierzyć, które może przeżywać, tak żeby łatwiej zdać sobie z nich sprawę lub może nawet umiejscowić je w ciele i w jakiś łatwiejszy sposób poradzić sobie z trudną sytuacją. Nazywamy również, co to są myśli, oraz wspominamy o strategiach radzenia sobie ze stresem, mówiąc tutaj o głównych trzech strate- stylach: skoncentrowanym na zadaniu, skoncentrowanym na emocjach oraz na unikaniu. Wspominamy również o, o tym, że dobrostan nie oznacza braku problemów i uczymy, jakie są takie codzienne strategie samoregulacji, których dzieci i młodzież mogą, mogą wykorzystywać na co dzień, tak żeby lepiej radzić sobie z trudnościami czy kryzysami. Proponujemy tutaj takie ćwiczenie, aby uczniowie i uczennice zrobiły i zrobili taką listę strategii, e, która może właśnie pomagać im wyrówny-, wyrównywać te trudności, których doświadczają, i w trudnych sytuacjach mogą zawsze wyjąć taką listę e, i skorzystać z jednego ze sposobów, które wcześniej same czy sami wypisali, tak żeby w łatwiejszy sposób poradzić sobie z tymi trudnościami. Opowiadamy też o tym, e, że różne środowiska mają wpływ na dobrostan i w jaki sposób się na nie przekładają. I proponujemy ćwiczenie, które umożliwia dzieciom nazwanie tych obszarów, tych środowisk, w których dzieci się obracają, i odpowiedzenie sobie na takie trzy główne pytania. Czy w tym danym środowisku czuję się bezpiecznie, czy jestem tu akceptowana taka, jaka jestem, oraz czy czuję się wysłuchana. Jest to ćwiczenie, które może pozwolić właśnie uświadomić sobie, jak te różne środowiska, różne grupy rówieśnicze, ale nie tylko rówieśnicze, wpływają na dobrostan młodej osoby i czy faktycznie służą jej dobrostanowi, czy młoda osoba czuje, że przebywając w tym środowisku czuje się lepiej, czy niekoniecznie.
Wspominamy również o stresie. Przede wszystkim podkreślamy, że stres w umiarkowanym nasileniu jest czymś absolutnie normalnym, naturalnym. Natomiast wprowadzamy również pojęcie eustresu oraz dystresu. Prezentujemy to między innymi na krzywej stresu i opisujemy tutaj o tym, jak to pobudzenie wpływa na stres i czy ten stres podczas tego silnego pobudzenia jest raczej wspierający, a kiedy może stawać się już przeciążający. Tłumaczymy, że ten stres wspierający przy odpowiednio wysokim, ale niezbyt wysokim pobudzeniu może zwiększać energię do działania, dawać poczucie kontroli nad sytuacją, pomagać osiągać cele. Natomiast kiedy to pobudzenie jest zbyt silne i zaczyna być przeciążające, to ten pozytywny eustres przekształca się w dystres, który może długo, na długą metę odbierać energię, powodować zmęczenie, utrudniać codzienne funkcjonowanie, a także prowadzić do wyczerpania. Opowiadamy również o regulacji emocji jako podstawowej umiejętności, która sprawia, że czujemy się dobrze długoterminowo. I proponujemy taki schemat regulacji emocji, który jest podzielony na dwie ścieżki. Ścieżkę zieloną, adaptacyjną, która jest dobra i zdrowa dla osoby, oraz taką ścieżkę czerwoną, nieadaptacyjną, która w dłuższej perspektywie może być krzywdząca dla młodej osoby, ale także proponujemy stworzenie własnej ścieżki regulacji emocji, tak aby też młoda osoba mogła w łatwiejszy sposób mm, zastanowić się, uświadomić właśnie, w jaki sposób przebiega ta jej regulacja emocji i co być może jest tutaj właśnie nieadaptacyjne, nad czym warto popracować, tak żeby ten, ten sposób regulacji tych emocji stał się zdrowy i na długą metę taki wspierający ten dobrostan młodych osób. Wspominamy także o trzech metodach regulacji emocji, które mogą być przydatne szczególnie na tu i teraz, w dużym stresie, tak aby uspokoić też układ nerwowy. Proponujemy technikę oddechową, oddychania na pudełko, technikę inni to czują, takie ćwiczenie polegające na akceptacji i normalizacji emocji odczuwanych w danym momencie, oraz technikę troskliwy komitet, która pomaga zatrzymać krytyczne myśli, kiedy trudno jest zaakceptować to, co się czuje.
Następnie przechodzimy do drugiej części, w której zaczynamy rozpakowywać zjawisko kryzysu, tym jak nim zarządzać, na czym polega. Zaczynamy od krótkiej części psychoedukacyjnej, którą też warto przedstawić na prowadzonych warsztatach. Rozróżniamy rodzaje kryzysu, bo ważne, żeby młode osoby też wiedziały, czym się w zasadzie różni na przykład kryzys rozwojowy od kryzysu życiowego, od kryzysu psychicznego. Wspominamy też o kryzysie lękowym czy depresyjnym, więc każdy z tych kryzysów ma swoje konkretne charakterystyki, które których, zapoznanie się z którymi pozwala lepiej zrozumieć, co się właściwie dzieje w naszej głowie. Wprowadzamy też pojęcie żółtych i czerwonych lampek ostrzegawczych, czyli sygnałów z ciała, sygnałów z głowy, które ostrzegają, że niedługo zbliżamy się do stanu kryzysowego, czyli stanu, gdzie możemy potrzebować wsparcia na przykład specjalisty, specjalistki. Mm. Ważne jest to rozróżnienie właśnie żółtych i czerwonych, ponieważ dzięki zapoznaniu się z żółtymi lampkami naszego organizmu wiemy też, że zaczynamy wchodzić na tę ścieżkę, gdy już ten, zanim dotrzemy do tego momentu, gdzie ten alarm po prostu będzie e, dzwonił, tak? Gdzie ta lampka będzie po prostu czerwona. Dalej w tym module zajmujemy się również narzędziami do zrozumienia kryzysu, tak? Więc e, zaczęliśmy sobie od takiego krótkiego opisania, rozpoznania i dalej przechodzimy do tego, jak to właściwie zrozumieć, o co chodzi e, w sytuacji kryzysowej. Tutaj również możemy posłużyć się wcześniej wspomnianym kołem emocji, które jest bardzo dobrym narzędziem do wykorzystywania w zasadzie w bardzo, bardzo wielu tematach i tak naprawdę do każdej grupy wiekowej, ponieważ jest to taki w zasadzie pomocnik emocjonalny. Opisujemy również konkretne strategie radzenia sobie z tym stanem zarówno żółtych lampek, jak i już wchodzącym na teren tych czerwonych. Więc zaczynamy tutaj od dziennika myśli, uczuć. To jest świetne, sprawdzone narzędzie terapii poznawczo-behawioralnej, w której osoba zapisuje sytuacje, które ją na przykład zdenerwowały, zasmuciły, zestresowały, ale też na przykład ucieszyły, tak? Bo tu chodzi o całą, em, wszystkie emocje, które odczuwamy, nie tylko te negatywne. Chodzi o to, żeby każdą z tych sytuacji rozłożyć na czynniki pierwsze i zauważyć, co spowodowało te sytuacje, jakie wywołało we mnie uczucia, jakie są konsekwencje tego w moim ciele, jakie są konsekwencje mojego zachowania, tak? Więc takie po prostu mm, patrzenie na mechanizmy tych konkretnych sytuacji. Dalej mówimy o strategiach kolejnych, a więc takich, których, które pomagają nam gdzieś wrócić do takiej równowagi wewnętrznej, do poczucia spójności. To są zarówno ćwiczenia oddechowe, jak i też ćwiczenia uważności. Dla niektórych też na przykład działałyby ćwiczenia ruchowe, tak? To wszystko trzeba dopasować do każdej osoby, bo każdy może mieć inaczej. No i warto też sobie tutaj omówić z młodzieżą strategie, które na przykład działają na krótko, strategie, które działają na dłużej i trzecie strategie, które na przykład dopiero co usłyszeli na tych warsztatach, no i chcieliby sobie je wypróbować.
Myślę, że też mówiąc o strategiach, które działają na chwilę, e, warto rozróżnić te, które mm, po prostu tymczasowo rozładowują nasze napięcie i może nie do końca są adaptacyjne, od tych, które przyniosą nam dobre skutki w długoterminowym działaniu.
Trzecia część dotyczy już tego, co dzieje się z młodymi osobami w środku tego kryzysu, w momencie, kiedy już ten kryzys się wykształcił. Mówimy o momencie, w którym te wcześniejsze narzędzia czy strategie, których osoby używały, żeby poradzić sobie z trudnościami, przestają działać i już nie pasują do tego, co otacza, co dzieje się w otoczeniu młodej osoby. To jest właśnie ten moment, w którym te objawy to te czerwone lampki. Wtedy te objawy z tych żółtych zaczynają przemieniać się na te czerwone i właśnie mm, te objawy stają się coraz bardziej poważne, bardziej trwałe i często już zakłócają czy nawet uniemożliwiają takie życie jak wcześniej. Mm. To jest ten etap, w którym ta sytuacja wymaga już natychmiastowej reakcji i właśnie bardzo podkreślamy tutaj tą uważność i tą potrzebę właśnie zauważania w sobie tych objawów i reagowania, jeśli jest to konieczne. Piszemy również o depresji. Nazywamy, że jest to choroba należąca do tak zwanych zaburzeń afektywnych, tak więc tłumaczymy, czym jest afekt, czym jest zaburzenie afektywne i wprowadzamy, posiłkujemy się tak zwaną skalą depresji Becka. To, co dla nas bardzo ważne, to że jest to jedynie tak zwany test przesiewowy i absolutnie nie stanowi on podstaw do diagnozy. Jest to tylko taka skala samooceny, której, którą zastosowałyśmy tutaj po to, żeby sprawdzić i żeby pomóc też właśnie młodym osobom sprawdzić, czy mają już pewne objawy, które mogą świadczyć o tym, że mogłyby potrzebować pomocy ekspertów i ekspertek. Więc absolutnie nie należy tego, tego testu przesiewowego, tej skali traktować jako właśnie diagnozę, natomiast tylko jako takie narzędzie, jako taki drogowskaz, czy może się tutaj już dziać coś poważnego, czy powinniśmy się zastanowić nad pójściem, udaniem się do, do kogoś eksperckiego. Natomiast absolutnie nie jako wyrocznie, czy no właśnie stawianie diagnozy. Mówiąc o depresji, prezentujemy także triadę poznawczą Becka i tłumaczymy, na czym polega, i mówimy także o tak zwanym błędnym kole depresji. Tłumaczymy, że zaniżona samoocena wpływa na idealizację, przekonanie, że inni są idealni, lepsi od nas. To z kolei wpływa na rozczarowanie sobą, na rozczarowanie sytuacjami, następnie to wpływa na spadek takiego poczucia własnej wartości, no i koło się zamyka i znów obniżona samoocena.
Mm, Wspominamy także o aktywizacji behawioralnej jako bardzo takim skutecznym narzędziu, mm, właśnie wpływającym na nasze, na nasz nastrój poprzez właśnie zachowanie, to co robimy. Mm, I wspominamy o tym, że jest to narzędzie do stosowania samodzielnie, nie wymaga specjalistycznej wiedzy, można w każdej chwili dopasować je do własnych możliwości i natomiast oczywiście nie zastępuje terapii, więc chcemy również podkreślać w samopomocowniku, że jeżeli osoba doświadcza objawów depresyjnych, to absolutnie nie należy bagatelizować tego problemu i jak najszybciej oczywiście udać się do specjalisty czy specjalistki w celu po prostu sięgnięcia po specjalistyczną pomoc. Proponujemy ćwiczenie pod akronimem, pod akronimem ACTION, e, które polega na tym, żeby osoba zastanowiła się na początku, oceniła, mm, zastanowiła się, jakie, jakie zachowania służą, a jakie pogarszają jej nastrojowi. Następnie, aby wybrała jakieś nowe zachowanie, które chciałaby wprowadzić w życie. Następnym krokiem jest wypróbowanie właśnie tego zachowania w praktyce. Następnie spróbowanie powtórzyć tego właśnie zachowania kilka razy, mm, może wprowadzić jako element codziennej rutyny. Następnie obserwować, jak się dana osoba czuje po właśnie wprowadzaniu tego zachowania. Mm, a następnie właśnie wracania do tej aktywności, nawet kiedy pojawi się zniechęcenie, tak żeby właśnie nie poddawać się, mm, tylko zastosować tą aktywizację w praktyce, tak aby być może ta aktywizacja pomogła w tych właśnie momentach obniżonego nastroju, poczuć się lepiej i, i spróbować podejmować jakieś działania tak, żeby właśnie przeciwdziałać tym, tym największym trudnościom. Podnosimy również tematykę samookaleczeń, która jest naszym zdaniem bardzo ważnym rozdziałem. Natomiast w pracy z dziećmi i młodzieżą ważne jest, aby kiedy będziemy rozmawiać właśnie o samookaleczeniach, przyjąć postawę jak najbardziej akceptującą, otwartą, tak żeby absolutnie dzieci i młodzież nie czuły się oceniane i nie czuły się w jakikolwiek sposób zagrożone czy niebezpiecznie właśnie w trakcie takiej lekcji czy w takiej rozmowy. Więc przede wszystkim zachęcamy do tego, żeby właśnie przyjąć taką bardzo delikatną, zrozum- taką rozumiejącą, otwartą postawę właśnie podczas rozmów na tak trudne tematy. Dlatego zachęcamy do takiej atmosfery otwartości mm, i do bardzo delikatnego podnoszenia tematów samookaleczeń, ponieważ bardzo często są to bardzo trudne tematy dla dzieci i młodzieży. Mówimy w tym rozdziale o tym, czym są właśnie samookaleczenia, ale także proponujemy metody zastępcze, których być może młode osoby mogłyby spróbować, tak aby, no właśnie, nie dochodziło do tych samookaleczeń, które jednak mogą być bardzo niebezpieczne, a być może właśnie takie metody zastępcze mogłyby tak bardzo doraźnie uśmierzyć ból w podobny sposób, natomiast właśnie de facto będąc bardziej bezpiecznymi. Więc tutaj przykładowo możemy na przykład zamiast się ciąć Malować kreski na skórze czerwonym markerem, zacisnąć kostki lodu w dłoniach, które mogą powodować lekki ból, więc efekt może być podobny, natomiast odwracają uwagę, no i też nie jest to tak niebezpieczne. Można też założyć sobie na nadgarstek gumkę recepturkę, którą można delikatnie strzelać o skórę, albo przyklejać i odklejać taśmę klejącą. Wspominamy w samopomocowniku również o kryzysie samobójczym i przede wszystkim kładąc nacisk na to, aby nie zostawać w nim samemu, aby zawsze zgłosić się po pomoc, a także omawiamy najczęstsze mity i fakty o samobójstwie, tak żeby właśnie obalić te, te niebezpieczne często nawet mity. Na przykład mit: wszystkie osoby, które odbierają sobie życie, są chore psychicznie. Fakt: wiele osób w kryzysie nie ma diagnozy psychiatrycznej. Mogą przeżywać trudne wydarzenia, takie jak rozstania, problemy w szkole, konflikty w domu czy brak akceptacji. Chociaż na końcu książeczki znajdują się realne miejsca, w których można zgłosić się po pomoc. Na koniec tego rozdziału dotyczącego mm, kryzysu samobójczego również znajduje się telefon zaufania dzieci i młodzieży sto szesnaście sto jedenaście, który jest całodobowy i zawsze można mm, znaleźć w nim pomoc. Omawiamy również kryzys lękowy. Opisujemy, czym jest tak w ogóle lęk i w jaki sposób również ciało reaguje w lęku. Omawiamy trzy główne sposoby reagowania ciała na silny lęk, czyli reakcja walcz, reakcja uciekaj oraz reakcja zamroż się. Oraz wspominamy o tym, kiedy ten lęk przeradza się w już realny kryzys. Ale także w naszym samopomocowniku możecie Państwo znaleźć odpowiedź na to, co można zrobić z tym lękiem, tak aby trochę zmniejszyć jego nasilenie i dać sobie ulgę. Są tutaj zarówno techniki takie dotyczące profilaktyki, polegającej na dbaniu o prawidłowy sen, o odpowiednią ilość ruchu na co dzień, przerwy od telefonu, czy odpowiedni oddech, który mimo że może brzmieć banalnie, faktycznie realnie może dać ulgę. Ale także mm, posiłkujemy się tutaj metodami takimi jak rozpoznawanie tego cyklu wyzwalającego ten lęk. E, proponujemy także ćwiczenie polegające na szukaniu właśnie wyzwalaczy tego lęku, mm, ale także proponujemy pracę z ciałem, która może pomóc właśnie uświadomić sobie, mm, kiedy i gdzie ten lęk pojawia się w naszym ciele, co również może spowodować e, takie uziemienie, takie taką świadomość, że znajduje się tu i teraz i tym samym zmniejszenie właśnie mm, tego nieprzyjemnego napięcia związanego z bardzo silnym lękiem. Mm, proponujemy także e, ćwiczenie praca z myślami, mm, które pozwala mm, na tak zwaną dyfuzję poznawczą, czyli pozwala się mm, tak jakby odkleić od tych myśli, uświadomić sobie, że myśli nie są faktami, co również może wspierać właśnie mm, poczucie się po prostu lepiej w takiej bardzo kryzysowej, trudnej sytuacji dla, dla młodej osoby. Wspominamy również i tłumaczymy, czym są ataki paniki. E, pokazujemy taki cykl, takie zamknięte koło, które jest częste, często występuje w atakach paniki. E, tłumaczymy, że myśl powoduje emocje, emocja powoduje zachowanie, zachowanie e, daje jakiś wynik, no i ten wynik często znów prowadzi do, do jakiejś myśli. Mm, wspominamy również i podkreślamy, że mimo że mm, podczas ataku paniki można odczuwać szybkie bicie serca, pocenie się dłoni, zawroty głowy, drżenie, uścisk w klatce piersiowej, czy mm, takie poczucie dławienia, czy nawet właśnie poczucie utraty kontroli, poczucie, że zaraz zemdleję albo w ogóle umrę, to w rzeczywistości, choć to doświadczenie jest bardzo nieprzyjemne, podkreślamy, że nie jest groźne dla życia, co jest bardzo ważne, tak naprawdę kluczowe, żeby o tym wspomnieć w, w kontekście właśnie ataków paniki. Proponujemy także mm, taką apteczkę kryzysową, która, mm, w której zawarłyśmy pięć takich technik pozwalających na uziemienie, uświadomienie sobie, przeniesienie się do tu i teraz właśnie w trakcie ataku paniki. Są to metody ziemia pod stopami, daj sobie silny bodziec, oddech na kwadrat oraz technika pięć cztery trzy dwa jeden. Ostatni element tego, tej trzeciej części samopomocownika dotyczy kryzysu życiowego. Opisujemy, czym jest ten kryzys i jakie doświadczenia mogą go wywoływać. Podkreślamy, że nie jest to tylko mm, śmierć bliskiej osoby, czy właśnie żałoba, ale to może być jakikolwiek etap w życiu, w którym kończy się dla młodego człowieka coś ważnego, w którym jest mu bardzo trudno poradzić sobie z jakimiś trudnościami. Może być to zakończenie przyjaźni, relacji romantycznej, zakończenie jakiegoś ważnego etapu w życiu. Wspominamy o pięciu etapach żałoby, a świadomość ich może pozwolić na łatwiejsze, lepsze zrozumienie właśnie tego, w jaki sposób przebiega bardzo często ten kryzys rozwojowy, czy właśnie żałoba. No a ta świadomość już pozwoli często na takie zdystansowanie się od sytuacji, jeżeli się w niej znajdziemy, i łatwiejsze poradzenie sobie z tą sytuacją.
Ostatni merytoryczny moduł, który przedstawiamy w Samopomocowniku, dotyczy różnych form wsparcia. Koncentrujemy się tutaj na wsparciu rówieśniczym oraz na wsparciu psychologicznym, aby pokazać młodzieży, jakie są w ogóle różnice. Przede wszystkim, gdy mówimy o wsparciu rówieśniczym, to jest to taka dwustronna forma pomocy między przyjaciółmi, między bliskimi osobami lub po prostu nawet między osobą, która przeżywa kryzys, a osobą, która akurat przechodziła na korytarzu i postanowiła wykazać się empatią oraz ją wesprzeć, tak? Więc to jest relacja zdecydowanie dwustronna. Można się na przykład w przyjaźni, w zależności od sytuacji, to może raz jedna osoba wspierać drugą i raz na odwrót. I to jest główna różnica między wsparciem rówieśniczym a wsparciem psychologicznym, w którym to wsparcie jest czysto jednostronne, ponieważ w momencie, gdy uzyskujemy wsparcie psychologiczne, uzyskujemy je od osoby, która jest specjalistą bądź specjalistką w tej dziedzinie, a więc posiada odpowiednie narzędzia i nie oczekuje, nie wymaga tego wsparcia od młodej osoby. Ona jest tam wyłącznie po to, aby być dla tej młodej osoby, zapewnić bezpieczną przestrzeń na otwarcie się, na zwierzenie, podzielenie swoimi przemyśleniami. Pokazujemy też taki zestaw ratunkowy strategii wspierania właśnie dla młodych osób i przedstawiamy, co lepiej powiedzieć, czego lepiej nie mówić w sytuacji kryzysowej, jak możemy się zachować, co może pomóc. Taka krótka analiza po prostu dobrej osoby pomagającej. I tutaj zawarłyśmy również taki element historii innych osób, tak? Więc e, oczywiście to są całkowicie anonimowe historie, natomiast są one prawdziwe, po to e, je zawarliśmy, aby przekazać, e, pokazać młodym ludziom, że nie są sami w tych problemach, które przeżywają i może akurat ktoś ma bardzo podobną sytuację do tej e, opisanej przez nas. Na koniec tego modułu mówimy jeszcze o granicach pomagania, tak? To znaczy, to jest w ogóle bardzo ważne, żeby to podkreślić, e, bez względu na to, czy mówimy do młodzieży, czy mówimy do, do grupy specjalistów, specjalistek, tak? Chodzi o to, żeby pamiętać o sobie w tym wszystkim, żeby pamiętać o tym, czy my mamy na tyle przestrzeni, żeby komuś pomóc, czy my się czujemy na tyle dobrze, żeby kogoś wesprzeć, żeby teraz całkowicie poświęcić swoją uwagę problemom tej drugiej osoby. To jest ważne, żeby sobie to przeanalizować, sprawdzić. Podajemy też praktyczne przykłady tego, gdzie może się ta granica kończyć, jak może wyglądać przekraczanie granicy. Tutaj również oferujemy proste takie ćwiczenia na sprawdzenie tego, jak wyglądają te granice u konkretnej osoby, która będzie to ćwiczenie wykonywać. No i już na sam koniec naszego samopomocownika przedstawiamy krótki słownik pojęć związanych z psychologią, ze wsparciem psychologicznym. Wyjaśniamy, kim jest psychoterapeuta, psycholożka, psychiatra oraz również pokazujemy miejsca, gdzie można się udać w razie mm, sytuacji kryzysowej, tak? Oczywiście w wielu momentach samopomocownika wskazujemy na to, że najważniejszy jest ten pierwszy kontakt z zaufaną osobą, tak? Więc czy z przyjaciółką, a następnie z dorosłą osobą, rodzicem na przykład, czy właśnie nauczycielką, wychowawczynią. Natomiast są sytuacje, gdzie jednak jest wymagana ta pomoc konkretna, specjalistyczna, więc tutaj też wyjaśniamy, kiedy na przykład można potrzebować pomocy ze szpitala, kiedy z ośrodka wsparcia. Chcemy trochę mm, rozjaśnić, po prostu może rozwiać pewne takie niejasności na temat, kto się właściwie kim, czym zajmuje i jakimi sprawami.
W Samopomocowniku mogą również znaleźć Państwo ogólnopolskie infolinie wsparcia. Proponujemy telefony zaufania, które są całodobowe, anonimowe, w których dzieci i młodzież mogą znaleźć pomoc nie tylko w zakresie psychologii, ale także seksuologii, prawa, dietetyki, ale również wielu innych, więc zachęcamy również do zapoznania się właśnie z tymi telefonami. W pracy nad samopomocownikiem z naszej perspektywy najważniejsze jest właśnie nasze jako dorosłych podejście i ta atmosfera, którą tworzymy w trakcie omawiania takich tematów jak właśnie emocje, kryzysy. Są to tematy, które są trudne dla poruszania, szczególnie właśnie dla młodych osób, dlatego zachęcamy Państwa, aby rozmawiając, poruszając te tematy z młodymi osobami, wprowadzić w, może w Państwa gabinecie czy na lekcjach, w klasach taką atmosferę właśnie otwartości, akceptacji, tak aby każde dziecko, rozmawiając o tak trudnych i tak osobistych kwestiach, mogło się poczuć bezpiecznie, mogło się poczuć wysłuchane i aby każdy wiedział, że nie jest sam. Bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego webinaru i zachęcamy do wchodzenia na naszą stronę internetową oraz zostawiania opinii dotyczącej samopomocownika. Na naszej stronie możecie znaleźć Państwo ankietę do oceny naszego narzędzia, dzięki czemu my będziemy mogli dowiedzieć się, w jaki sposób, jak Państwu się z tym narzędziem pracuje i w jaki sposób jeszcze moglibyśmy um-, urozmaicić czy ulepszyć to narzędzie, tak aby było w stanie służyć wszystkim i aby jeszcze lepiej odpowiedzieć na potrzebę młodych osób. Dziękujemy.